Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj piąty marzec, a my zabieramy się zaraz za pracę. Dzisiaj troszkę pada, ale to nic. Przy ochronie płazów nieważne jaka jest pogoda, czy świeci słońce, czy pada deszcz, zawsze kontrole muszą się odbyć. Czasami jest to bardzo utrudniające pracę, ale no taki, taki, taki jest to rodzaj pracy, po prostu. Trzeba się z tym liczyć, nie zawsze jest pięknie i słonecznie. Moi drodzy żaboluby, dzisiaj jeszcze odcinek taki bardzo teoretyczny, techniczny. Dzisiaj będzie związany z przepisami prawnymi. Kto może przenosić płazy? Jak to w ogóle wygląda? Czy płazy w ogóle są pod ochroną, czy nie? Za chwilę się tego wszystkiego dowiecie. Dzisiaj jest dużo chłodniej, więc tych płazów jest też trochę mniej, ale zobaczcie, tam jest większość to są żaby moczarowe, prawie wszystkie, oprócz jednej ropuchy. A zobaczcie, jak one się różnią barwą. To będzie też bardzo ciekawy odcinek, jak będę mówić o tych, o różnorodności właśnie w ubarwieniu, bo tutaj kolor to nie wszystko. Ale pachnie lisem. Lisek gdzieś tu był. Do wody. Trochę pada, więc postanowiłam się skryć w samochodzie, bo tu jest cieplej e, i przyjemniej. Ale zanim opowiem Wam o przepisach prawnych e, i zanim opowiem o tej ścieżce, którą trzeba pokonać, żeby czynna ochrona płazów w ogóle miała miejsce, to chcę się z Wami podzielić pewną, e, pewnym moim wewnętrznym e, pew, mhm, takimi zagwozdkami, ponieważ widziałam, że jest, jest potrzeba, żeby ktoś mówił o płazach, jest potrzeba, żeby ktoś rozwiązywał jakieś problemy, żeby pokazywał, jak to powinno wyglądać, natomiast czułam się niekompetentna. Wiecie, ja już czynną ochroną płazów zajmuję się jedenaście lat i czułam się niekompetentna. To jest bardzo ciekawe uczucie, ale słuchajcie, koniec tego. <laughs> Zdaję sobie sprawę z tego, że ten filmik może być niedoskonały, nieidealny. Taka jestem, nieidealna, ale dążę do perfekcji, więc jeżeli czegoś nie ma, czegoś brakuje, to po prostu mi o tym powiedz. Skąd ta niekompetencja, która gdzieś tam w mojej głowie była? Ano stąd, że jednak jestem biologiem po studiach, skończyłam też ochronę środowiska i w mojej głowie ekspert to taka osoba, która zajmuje się przyrodą w formie takiej naukowej, czyli bardzo dużo czasu poświęca i cały czas jest w nowościach, w znajomości artykułów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja na co dzień zajmuję się tworzeniem spektakli, warsztatami przyrodniczymi, ale dla dzieci. Animujemy te dzieci, zajmujemy się też sprawami cyrkowymi, więc tak naprawdę z tą przyrodą oczywiście mam kontakt, ale bliżej mi do kontemplacji przy, przyrody niż naukowego podejścia. Natomiast czynna ochrona płazów rzeczywiście to jest coś, co robię co roku i robię to najlepiej, jak tylko potrafię. Mam nadzieję, że Ci pomogę. Więc co? Zabieramy się za przepisy prawne. Jeśli tego nie wiesz, a możesz nie wiedzieć, każda osoba, która chciałaby zajmować się płazami, zobaczcie, to jest coś, co, do czego powinniście sięgnąć. Wrzucę, jeżeli jest jeszcze dostępny, bo kiedyś był, P D F, darmowy P D F, do którego możecie sięgnąć. Jest to poradnik ochrony płazów autorstwa Kurka Rybackiego i Sołtysiaka. I myślę, że to jest, to jest po prostu Biblia ochrony płazów i z tym każdy powinien się zapoznać. Tu są najważniejsze informacje, które rzeczywiście powinniście stosować. Pamiętaj, że nie jesteś prawnikiem, tylko przyrodnikiem. Ty nie masz znać przepisów na pamięć. Ty masz wiedzieć, gdzie po nie sięgnąć, jeżeli tego będziesz potrzebować. Tutaj, w tym poradniku ochrony płazów, takie informacje znajdziesz. Ale oczywiście ten filmik jest po to, żeby takie jakieś perełki z tego wy-, wyłuskać. Więc tak, no oczywiście płazy są chronione aktami prawnymi polskimi, ale też i międzynarodowymi. Na przykład Konwencja Berneńska. Dziewięć gatunków płazów, które występują w Polsce, są ściśle chronione, są ujęte w załączniku dru-, drugim jako ściśle chronione, reszta podlega ochronie. Dyrektywa w sprawie ochrony siedlisk naturalnych.
Tak samo wyłania gatunki płazów i dla nich tworzy siedliska. Tutaj, gdzie jesteśmy, jest ujęty kumak, bo kumak jest tym gatunkiem, kumak nizinny, który jest w zainteresowaniu Unii Europejskiej i między innymi dla niego został utworzony obszar Natura dwa tysiące, Dolina Noteci. Takie, jest to obszar siedliskowy, czyli właśnie chroni siedliska tych gatunków takich parasolowych. Tą tabelkę uwielbiam, bo tak naprawdę pokazuje status prawny płazów i międzynarodowy, i krajowy, więc zobaczcie, są wypisane wszystkie gatunki płazów i można sobie zobaczyć, jakie tak naprawdę mają statusy, czy jaki mają trend tak naprawdę, czy spadkowy, czy stabilny, więc myślę, że to jest bardzo fajnie sięgnąć do, do tej książki. Tutaj pozwolę sobie jeszcze zacytować, bo myślę, że na pamięć się nie będę tego uczyć. Sorry. <laughs> Zgodnie z ustawą o ochronie przyrody wszystkie gatunki płazów objęte są ochroną i wymagają ochrony czynnej. I to jest bardzo ważne zdanie. Spośród zakazów dotyczących płazów najważniejsze to zakaz ich zabijania, jest to oczywiste, okaleczania, chwytania, transportu, pozyskiwania i przetrzymywania. To jest dosyć ważne, ponieważ czasami zdarza się, że ktoś do mnie dzwoni i mówi: hej Monika, wiesz co, jakbyś mogła yy, przywieźć mi kilka żab do mojego oczka. No nie, no takich rzeczy się nie robi. Jeżeli yy, chcesz stworzyć jakieś miejsce dla płazów, żeby było super atrakcyjne, yy, zrób i zobacz, co się będzie działo. Te płazy same przyjdą. Yy, jeżeli to jest dla nich dobry, yy, dobre siedlisko, to one naprawdę yy, za jakiś czas się u ciebie pojawią. Nie przenosimy płazów z miejsca na miejsce ze względu, ze względów różnych. Być może ja przyniosę do tej osoby y, jakiegoś płaza i się okaże, że y, on tam się nie będzie dobrze czuł. Y, I tutaj historia, mój wujek dzwoni do mnie i mówi: Monika, jakbyś mi żabę przyniosła. Mówię: dobra wujek, a dlaczego tam u ciebie nie ma płazów? Nie, no były. Aha, były, dobra. A czemu ich nie ma? No, bo mój pies lubi się nimi bawić.
No i wiecie, takich historii pewnie jest więcej, e, więc ja uważam, że jeżeli tych płazów nie ma, to z jakiegoś powodu. Jeżeli chcemy je mieć, to musimy się bardziej o to postarać. Być może roślinność, e, być może jest właśnie jakiś zwierzak, kot albo pies, który te płazy po prostu, e, no, skutecznie, e, skutecznie usuwa. Czego jeszcze nie, mo- nie możemy robić? Nie możemy e, niszczyć jaj, postaci młodocianych i form rozwojowych. Jeżeli macie oczka wodne, to pamiętajcie, żeby patrzeć na to, kiedy wodę spuszczacie i kiedy wodę dolewacie. Warto, żeby ten okres by przypadał na przykład już w, w lutym czy na początku marca, żeby ta woda była. Bo jeżeli płazy są przyzwyczajone do twojego oczka i świetnie się tam czują i przyjdą, a tam patrzą, a tam kicha, nie ma nic, yy, woda spuszczona, no to zrobisz im naprawdę wielką zagwozdkę, co teraz. Więc może warto też dostosować yy, tę pracę yy, z oczkiem wodnym właśnie do, do tego okresu migracyjnego, czyli na początku marca bezwzględnie woda. Jeżeli już jest skrzek, nie spuszczamy, nie robimy nic. Dajcie się płazom rozwijać prawidłowo, na pewno odwdzięczą się Wam. Kolejne, niszczenie ich siedlisk i ostoi. I to jest bardzo ważne, bo to dotyczy nie tylko zbiorników wodnych, ale musimy pamiętać, że płazy mają też zimowiska, które czasami oddalone są nawet trzy kilometry od zbiornika wodnego i to jest też ich miejsce bytowania, czyli ochrona siedlisk jest też bardzo ważnym zagadnieniem odnośnie właśnie płazów. Nie możemy umyślnie płoszyć i niepokoić i przemieszczanie ich z miejsc regularnego przebywania w inne miejsce. To, o czym mówiłam, nie przenosimy do swojego em, oczka, bo tak nam się podoba. Po prostu tego nie robimy. Ze względów też na, na mieszanie genetyczne zostawiamy e, przyrodę samą so- sobie. Zapraszamy oczywiście, robimy wszystko, żeby te miejsca były jak najbardziej okazałe, jak najbardziej różnorodne, a wtedy na pewno te płazy do nas przybędą. Przy większych inwestycjach, zwłaszcza takich, gdzie jest dofinansowanie z Unii Europejskiej, bardzo często potrzebny jest, potrzebna jest ocena oddziaływania na środowisko. I wtedy że, że, że rzeczywiście pojawia się ta inwentaryzacja i jest możliwość wskazania, że w jakimś miejscu należy zwrócić uwagę na płazy. Jeżeli nie ma takiej oceny oddziaływania na środowisko i nie był sporządzony żaden raport, albo zrobiła to osoba która się na tym nie zna, to płazy może pominąć. I wtedy jest totalny klops, bo te płazy właśnie giną bez krzyku, nikt ich nie zauważa, bo tak naprawdę płazy, trzeba naprawdę się nad nimi pochylić, zobaczyć je, ale bardzo często nie są dostrzegane, no bo właśnie, nie krzyczą, nie piszczą, są wbijane w asfalt, wysychają i po prostu pamięć o nich ginie. Co zrobić, jeżeli zobaczymy takie miejsce, gdzie jest rozjeżdżanych bardzo dużo płazów? Przede wszystkim musimy to zgłosić do administratora, czyli do, do opiekuna jakiejś drogi, tak? Własność, czyja to jest własność, czy gminy, czy powiatu, czy jest to może droga województwa, wojewódzka. Więc wtedy zgłaszamy do właściciela, że taki problem jest, ale nie tylko dla właściciela. Pamiętajcie o Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. To jest, to jest ta instytucja, gdzie takie rzeczy powinny być zgłaszane i pamiętajcie, że do właściciela i do Regionalnej Dyrekcji nie dzwonimy, tylko piszemy maila. Albo maila, albo listownie, żeby to nie zaginęło. Żebyście mieli podkładkę, że ta wiadomość została wysłana, te organy zostały poinformowane o tym. E, a oczywiście telefon z przypomnieniem zawsze jak najbardziej dzień dobry, chciałabym się dowiedzieć, jak wygląda sprawa taka i taka. E, co to daje? Nawet jeżeli nie zostanie wszczęte, wszczęte takie postępowanie natych-, na, natychmiastowe i w danym roku nie, nie uda Wam się pozyskać funduszy na, na ustawienie bariery ochronnej, to pamiętajcie, że te organy już te informacje mają i przy na przykład modernizacji drogi zostanie już nałożona pewna forma dla inwestora, że dobra, możesz, możesz dokonać modernizacji, ale na przykład uwzględnij przepusty, bo te przepusty dobrze wpłyną na płazy, nie? Czyli no, przepusty są najlepszą formą, ale dobrze jest właśnie cały czas chronić te płazy, stawiając barierę ochronną. Trochę namieszałam tutaj.
Ale to nic, bo to tak czasami jest, że się te myśli trochę mieszają. <laughs> Pamiętajcie, że żadna książka, żadny podręcznik nie da ci tego, co może ci dać drugi człowiek. E, dlatego warto kontaktować się z osobami, które mają jakieś doświadczenie, być z nimi w stałym kontakcie. E, przyrodnicy się wspierają, wspierają się. Jeżeli macie jakiś problem, ja też czasami e, miałam za-, zagwozdki, to co robię? Oczywiście dzwonię. E, mam kilka takich osób, które naprawdę bezinteresownie mi pomagają, doradzają, bo w terenie jest różnie. E, czasami mogą was spotkać tak niespodziewane rzeczy, że dobrze jest to skonsultować dla własnego, e, sumienia, że dobra, zro-, spytałam się. Spytałam się, wiem, że to, co robię, jest dobre. E, i to nie jest żaden wstyd. E, to nie jest żaden, to jest naprawdę duża wartość móc podzielić się swoimi, e, problemami czy mm, jakimiś przemyśleniami z drugą osobą. O tym pamiętajcie. W założeniach miały być to <laughs> krótkie filmiki, a się okazuje, że tak naprawdę każdy temat wymaga powiedzenia jeszcze o tym, jeszcze o tym, a jeszcze, y, dobrze by było tutaj dać taki przykład. Kurczę, y, mam nadzieję, że dotrwam, y, bo wiecie, nagrywanie to jest jedno, ale jeszcze jest przenoszenie, y, i jeszcze montaż, y, a zamysł jest taki, żeby robić to codziennie, więc trzymajcie kciuki za mnie, <laughs> żebym nie odpadła po, po tygodniu. Em, jeżeli wydaje ci się, że jest to fajne, że, że jest to cenne, to wiecie, e, serduszko, e, mi też zrobi serduszko. <laughs> Em, to co? To widzimy się następnego dnia.